Dzień dobry, witam wszystkich sympatyków futbolu. Piotr Kołodziej, telewizja internetowa Petar T V. Jesteśmy na stadionie w Kłyżowie, gdzie wysłuchaliście Państwo przed chwilką taniec Eleny z filmu Bandyta Macieja Dejczera, a kompozytora Michała Lorenza. A co to oznacza? Takiego scenariusza nie wymyśliłby nawet Scorsese, nawet Tarantino, a nawet Alfred Hitchcock. Dzisiaj wielkie derby gminy Pysznica. W Stalowowolskiej Lidze Okręgowej w dwudziestej ósmej kolejce San Kłyżów podejmuje na swoim nowym, przepięknym stadionie Olimpię Pysznica. Obie drużyny w strefie spadkowej. Na pewno dużo, dużo więcej y, widzów. Rozpocznie drużyna Olimpii Pysznica. Łukasz Bajgierowicz od środka pola. Wspomniałem już arbitra głównego. Jest to Tomasz Mar. Od autu Alan Fabianowski. Do Błażejowicza. No teraz przed szansą goście. Ależ przepiękne uderzenie Marcela Golika i prowadzenie Olimpii Pysznica. Ładnie sobie przyjął piłkę w polu karnym Marcel Golik, zgasił, uderzył pod poprzeczkę bez szans Sebastian Stój, bramkarz Sanu Kłyżów. dwudziesta druga minuta spotkania i Olimpia Pysznica prowadzi w Kłyżowie jeden do zera po bramce Marcela Golika. No chodził tam po prawym skrzydle Golik, często za mocne były do niego te dogrania, teraz idealnie, precyzyjnie w pole karne i Golik wyprowadza swoją drużynę. Ładnie przejął Adrian Golik, minął jednego rywala, podczeka chyba, a jednak nie, z lewej nogi Adrian Golik, druga bramka dla Olimpii Pysznica, ale szał radości kibiców, zgroma- kibiców Olimpii Pysznica zgromadzonych tutaj na trybunie, na trybunach w Kłyżowie. trzydziesta trzecia minuta spotkania. Adrian Golik podwyższa prowadzenie Olimpii Pysznica na dwa do zera.
Świetną zaliczkę już sobie wypracowują w tej pierwszej połowie yy, piłkarze Olimpii Pysznica. Najpierw Marcel Golik, yy, potem Adrian Golik. No i już dwie bramki, mimo iż to Kłyżów naciskał, naciskał, yy, ale te kontry. Kamil Bajgierowicz, kapitan przyjezdnych, on w swoim polu karnym nie myli się. Gospodarze i bramka samobójcza! Jest pierwsza bramka dla, bramka kontaktowa dla Sanu Kłyżów. Dogranie wzdłuż linii, naciskany przez zawodnika Sanu Kłyżów. Kamil Bajgierowicz, kapitan gości, skierował, przed chwilką go chwaliłem, no teraz skierował piłkę do własnej bramki. Mamy jeden do dwóch i tu będą emocje niesamowite do samego końca tego pojedynku. Jak najszybciej doprowadzić do wyrównania na fali tej przed chwilką strzelonej bramki. Chociaż teraz przed szansą Pysznica z ostrego kąta jest bramka. Fabian Mścisz bardzo szybko odpowiada. Trzeci gol dla Olimpii Pysznica, a San Kłyżów ma na swoim koncie jedną bramkę. Znowu do dwóch bramek zwiększają przewagę zawodnicy z Pysznicy. pięćdziesiąta szósta minuta meczu. Bardzo szybko Pysznica odpowiedziała na stratę gola i strzelili kolejnego, trzeciego z Olimpii Pysznica. Jeszcze rzut rożny, jeszcze pozwala grać y, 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 arbiter. Kibice z Pysznicy już tutaj krzyczą, sędzia kończ, ale sędzia wie, co robi. Kłyżów, piłka w rękach Tomasza Stróża. Koniec! Tomasz Mazur, arbiter tego spotkania, zakończył mecz dwudziestej ósmej kolejki Stalowowolskiej klasy okręgowej. Wielki derba gminy Pysznica, San Kłyżów nie dał rady postawić się Olimpii Pysznica, przegrywając na własnym obiekcie jeden do trzech. Serdecznie gratulujemy piłkarzom Olimpii Pysznica. San Kłyżów jeszcze nie stracił definitywnie szans na utrzymanie się w stalowowolskiej okręgówce, ale w tych dwóch ostatnich wynikach już nie wszystko od nich zależy. Będą musieli wygrywać, a jeszcze licząc na potknięcia ich sąsiadów z tabeli, przede wszystkim Pysznica, Brzyska Wola i Jeziora Chwałowice. Za tydzień tutaj znowu mecz bardzo ważne utrzymanie. San Kłyżów z Brzyską Wolą. No ale zobaczymy, jak ułożą się wyniki w innych meczach. Państwu serdecznie dziękujemy, że byliście na tej grubo ponad sto osób na żywo oglądało naszą relację live. Tutaj grubo ponad pół tysiąca ludzi, kibiców na stadionie w Kłyżowie. Tak jak mówiłem, ogromne zainteresowanie w lokalnej społeczności, nie tylko w obu miejscowościach, ale w całym regionie stalowowolskim tym spotkaniem.
S A N Kłyżów przegrywa z Olimpią Pysznica jeden do trzech. Komentował dla Państwa Piotr Kołodziej, telewizja internetowa Petar T V. My serdecznie zapraszamy na nasze kolejne spotkania na naszej antenie. Najbliższe już w środę pozostajemy w Lidze Okręgowej Stalowowolskiej. Jedziemy do Łowiska na mecz lidera tabeli L K S Łowisko ze Słowianinem Grębów. Jeszcze nie kończymy. Popatrzcie teraz Państwo na radość Olimpii Pysznica na środku boiska. Fotoreporterzy, widzę, jest Damian Kuziora, jest Mariusz Biel ze sztafety, są inni jeszcze fotografowie. Tutaj chwila była dla fotoreporterów. Olimpia Pysznica się cieszy, wygrywa w derbach, a przede wszystkim w walce o utrzymanie zdobywa trzy punkty. Jeszcze raz Państwu dziękuję. Piotr Kołodziej, telewizja internetowa Petar T V. Widzimy się na kolejnych relacjach. Obserwujcie także nasz fanpage Petar T V na Facebooku. Tam będą kolejne komentarze, kolejne zapowiedzi meczowe, jakie będą na naszej antenie. Jeszcze raz do usłyszenia, do zobaczenia.